Hej, cześć! Witajcie na kanale Projekt PhotoVisions, ja jestem Adrian. Jest to vlog z podróży zatytułowany jeszcze nie wiem jak, ale ma numer 0, to znaczy, że jest dopiero wstępem do vlogowej serii, o której powiem więcej nieco później. Natomiast jak widzicie, za mną są już popakowane torby, skrzynki, a ja czekam na telefon od mechanika, <laughs> czy zdąży i czy uda mu się naprawić klimatyzację w moim samochodzie. Jest już przed godziną 15, a ja nadal nie wiem, czy będę miał samochód, a ruszam, słuchajcie, o godzinie gdzieś 22. Po 22 ruszam w kierunku portu w Gdyni i plan był najpierw taki, że ponieważ prom jest o 9 rano, pojadę sobie po prostu z rana, wstanę o 4, gdzieś przed 5 wyjadę, na spokojnie powinienem dojechać. Ale plan się zmienił, wolę jednak pojechać na noc. Raz, że będzie chłodniej, będzie dużo mniejszy ruch na drogach. Dwa, że będę miał dużo większy zapas czasu, gdyby coś się wydarzyło w trasie. Jak pamiętacie, może oglądaliście vlogi z mojego powrotu z Norwegii tutaj do Polski, z przeprowadzki. Wiecie, że na prom w Szwecji zdążyłem w ostatnich minutach, ponieważ był wypadek na autostradzie. Ja stałem nie wiem ile czasu w korku, ale jakimś cudem po prostu udało mi się dotrzeć. Dlatego nie chcę już mieć znów takiej nerwówki, takiej ilości stresu, bo to jest masakra to, co się działo wtedy. Dlatego plan jest taki, że wyjeżdżam na noc. Myślę, że spokojnie w 3-3,5 godzinki tam dojadę. I jako że na samym promowisku nie będę nocował, nie wiem nawet, czy jest tam jakiś taki parking, ale bardzo blisko promowiska na mapie zobaczyłem po prostu słynną plażę Babie Doły z widokiem na torpedownię, fajnym falochronem, dobre miejsce do zdjęć. Jest tam duży parking przy samej plaży i myślę, że po prostu tam mam jakieś 20 kilometrów, więc 20 kilometrów dalej jakby niż promowisko. Dlatego myślę, że po prostu pojadę sobie tam przenocować. Rano wstanę, może przejdę się na plażę, zrobię jakieś zdjęcia i spokojnie z zapasem czasu o godzinie około 7 ruszę na promowisko. Tam mniej więcej godzinę przed czasem trzeba być, żeby na spokojnie wszystko się odbyło.
Więc jest taki plan. A ja czekam na telefon. Mam jeszcze wszystko do załadowania do samochodu. Dobrze, że go uprzątnąłem już przed oddaniem do warsztatu w piątek. Cały weekend również nie miałem tego samochodu, ponieważ został w warsztacie. W klimatyzacji padło sprzęgło elektromagnetyczne, tam trzeba było to wymienić. I mam nadzieję, że uda im się to zrobić. Kurczę, dzisiaj, bo będzie trochę masakra. Jest ponad 30 stopni i póki co w Skandynawii, w Szwecji, w Norwegii, przez które będę jechał, również są upały prawie 30-stopniowe. Może być bardzo ciężko bez klimatyzacji. Ale jak będzie trzeba, poradzę sobie bez niej. Tak więc taki mały update. Jeszcze takie małe ogłoszenie. Myślę o nagraniu jakiegoś filmu z promu. Na pewno będzie jakiś film z trasy jeszcze tutaj zrobiony. A z promu chciałbym poruszyć temat taki informacyjny dla tych z Was, którzy wybieraliby się, na przykład chcieliby się wybrać samochodem, pojeździć po Skandynawii. Powiem Wam o opcjach, o kosztach, o tym, o czym należy pamiętać, co zabrać ze sobą, co warto zabrać ze sobą jadąc tam. Tak więc ja czekam na telefon, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I do zobaczenia. Być może już z trasy. Być może już z trasy. Oby. Wieczorem się zobaczymy. Hej. Cześć, cześć, cześć Wam. Witajcie z trasy. W końcu ruszyłem z niemałym opóźnieniem. Właściwie no, opóźnienie to nie był problem. Problem raczej w tym, że nie mam zrobionej klimatyzacji w samochodzie. Mechanik się nie spisał kompletnie. Niestety nalegałem, znaczy nie nalegałem, ale naciskałem na fakt, że w poniedziałek wieczorem ruszam w trasę i muszę odebrać auto. I już w momencie, kiedy umawialiśmy się na termin piątkowy naprawy, powiedziałem, że jest taka sytuacja. Na co on stwierdził, no jest cały piątek, jeśli trzeba będzie zamówić części, no to dokończymy w poniedziałek. Autko będzie na wtorek, na pewno.
I w tym momencie, później jeszcze właśnie już jak zdałem auto w piątek, mówiłem tak samo, że bardzo zależy mi, że no muszę to odebrać, muszę mieć ten samochód, bo ruszam w trasę. Dzisiaj jeszcze w SMS-ach też mówiłem, że muszę mieć ten samochód, muszę odebrać. 3 razy, przynajmniej 3 razy osobiście, przez telefon i przez SMS informowałem o tym mechanika, że muszę mieć ten samochód. Ja rozumiem pracę mechaników i pracę przy silnikach, przy samochodach, przy czymkolwiek, że no nie zawsze jest tak, że część, którą się zamówi, jest dobra, nie zawsze tak, że tak jest, że wymiana tej jednej części pomoże. Czasem trzeba wymieniać coś więcej, zamawiać, domawiać. Ja to wszystko rozumiem. Tylko słuchajcie teraz tej sytuacji. Warsztat zamykali o godzinie 18. Ja czekałem do ostatniej chwili i 20 minut po godzinie 18 dostałem SMS-a, nawet nie telefon, tylko SMS-a z informacją, że niestety nie wyrobią się z założeniem nowej rolki, nowego sprzęgła, ponieważ żeby to zrobić, trzeba wymontować całą sprężarkę i nie zdążyli, bo części przyszły później niż, znaczy później w sensie godziny, tak? Późno dostali części i się nie wyrobili. I okej, jest zawód, no bo nie mam klimatyzacji, tylko dlaczego oni, dostając późno części, biorą się za coś i zamiast poinformować mnie, jaka jest sytuacja, czy robimy, czy zostawiamy auto do wtorku, ja dostaję 20 minut po zamknięciu warsztatu taką informację. Dzwonię do mechanika, okej, to ja chciałbym odebrać ten samochód i o której mogę być. A on mi na to odpowiada, że nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Mój samochód nie ma takiej opcji odbioru, bo on jest rozebrany teraz. Ja mu tłumaczę, że ja mówiłem 3 razy przynajmniej panu, że naprawdę muszę jechać w trasę, bo to są potężne koszty. Ja nie mogę teraz z dnia na dzień przekładać biletu na prom. Bo jak spojrzałem dzisiaj, kosztowałoby mnie to 1300 zł. Dodatkowo, nie to, że w sumie. Dodatkowo do tych 850, które już wydałem, jeszcze 1300 musiałbym dopłacić, żeby popłynąć promem dzień później. No na co on się tłumaczy po prostu, że co on ma teraz zrobić, bo przecież jest zakład zamknięty, mechanicy są wysłani do domów i że samochód jest nie do odbioru i no, jest taka sytuacja i że przeprasza za to, tak?
A ja mu tłumaczę, no pan jest chyba niepoważny, ponieważ ja tłumaczę, że muszę mieć ten samochód, bo muszę ruszyć w trasę. Dla mnie priorytetem nie jest to, żeby była klimatyzacja zrobiona, tylko to, że ja muszę mieć ten samochód, co powtarzałem kilka razy. Na to po prostu no, była ostra wymiana zdań, dosyć, dosyć argumentów. Człowiek zaczął się tłumaczyć, nie wiem, mi tłumaczyć jak głupiemu, że na czym polega praca mechanika. Przecież ja nic nie rozumiem. <clears throat> Że jak nie zdążyli, to nie zdążyli. I to nie jest kompletnie jego wina, że ten samochód stoi rozebrany. Ja nie mogę go odebrać, chociaż prosiłem, żeby był w jakimkolwiek stopniu, bo bez klimatyzacji mógł jechać. Ja rozumiem, żebym naprawiał silnik czy koło, bez którego samochód nie może jechać. Natomiast ja serwisowałem klimatyzację. Więc oni rozebrali, zostawili ten samochód i mają w dupie moje prośby po prostu. Tak po prostu, za przeproszeniem, mnie wkurwili, że on do mnie z tekstem, a co pan teraz, jakie ma pan rozwiązanie, co ja mam teraz zrobić? Ja mówię, no to niech pan ściągnie mechanika, niech ten mechanik złoży samochód i tyle. No ale oni już są w domu. Ja mówię, no dobrze, to niech pan ściągnie, zapłaci za nadgodziny i tyle, no bo to jest, mówię, pana błąd, tak? Nie, to nie jest żaden jego błąd, to jest mój w ogóle błąd, że ja chcę auto niezrobione odebrać od niego. I że może, proszę bardzo, ja mogę, mówi, że ja mogę zadzwonić do tych mechaników, może któryś się zgodzi przyjechać, ale to pan musi zapłacić za te nadgodziny. Kurwa mać. Ja muszę jeszcze zapłacić za te nadgodziny mechaników, żeby mi mój samochód poskładali, żebym ja mógł odebrać niezrobiony samochód. No ja mówię, dobra, okej, ja muszę jechać, tak? Okej, ja zapłacę za te nadgodziny. Po czym no, mówię, no dobra, to ja podzwonię i mechanik do pana zadzwoni i się dogadacie. Ja mówię, dobra, okej. Czekałem pół godziny. Nic. Dzwonię. Pamiętajcie, że planowałem wyjazd o 22, a jest już godzina po 7. Po 19 w sensie, tak? Dzwonię do mechanika, znaczy dzwonię znowu do tego szefa. On mówi, no tak, to ja się dopiero dodzwoniłem do jakiegoś mechanika, będzie to zrobione, ale ogólnie słyszę, że już ton ma koleś zupełnie inny. Ja mówię, dobrze, to ile to będzie kosztować? A to dobrze, to panu policzymy tylko za te nabicie klimatyzacji i za ten hamulec zrobiony. Mówię, ale za te na godzinę? Nie, nie, dobrze, to ja już ten, bo ja zobaczyłem ten SMS, rzeczywiście pan prosił o to, żeby samochód był zrobiony na wieczór i być może to mój błąd, że ja nie przywiązałem do tego uwagi. Mówię, kuźwa, no tak, sorry.
No i wyszło na to, że... Znaczy ja mu powiedziałem, że ja z chęcią odkupię tą część, co oni zamówili. Może znajdę mechanika w Norwegii, który po prostu mi to zamontuje na tą sprężarkę i tyle, no. Więc kupiłem od gościa tą część. Zapłaciłem za nabicie klimatyzacji, bo przed wszystkim on po prostu starał się nabić klimatyzację, zobaczyć, czy ona ruszy, być może było płynu za mało, ale to nie pomogło. Zapłaciłem za to nabicie, zapłaciłem za ten hamulec, łącznie 450 zł mu zostawiłem. Klimatyzację mam niezrobioną i cały wyjazd, że tak powiem, brzydko spieprzony po prostu przez takiego, nie wiem, już nie chcę się wyrażać, ale przez takiego, kurde, no nie wiem, lekko ducha, nie wiem, zakręconego człowieka. Nie chcę mi się już myśleć o nim w negatywnych aspektach, jeszcze samemu sobie zatruwać teraz umysł. Ale nie powiem, zepsuł mi cały plan dnia. Myślałem, że samochód odbiorę wcześniej, pomyję sobie jeszcze szyby, skoczę dokupić jeszcze sobie parę rzeczy. Cały dzień czekałem na to, licząc, że samochód będzie, więc zakupy przełożyłem na wieczór. Teraz wszystko w biegu po prostu musiałem robić. Pot się ze mnie lał jak ze świniaka. Super, w ogóle ekstra klimat na wyjazd. Tak więc no ja jadę. Jest godzina już koło 23, po 23. Myślę, że coś koło drugiej będę na miejscu. Wątpię, żebym się zrywał z samego rana na wschód, żeby robić zdjęcia. Nie wiem, no chyba, że będę miał jakiś klimat, ale póki co po prostu przez całą tą sytuację jestem wykończony, kuźwa, psychicznie przez nieudolność jakiegoś, kurde, kolesia, który nie potrafił zaplanować sobie pracy, bo według mnie, jeśli zakład się zajmuje serwisem sprężarek, to chyba wiedzą, że aby zmienić sprzęgło na sprężarce, to trzeba tą sprężarkę wymontować, więc mając przez tyle czasu mój samochód, mogli przygotować sobie, nawet jeśli ta część przyszłaby późno, mogli dużo wcześniej wyjąć tą sprężarkę, tak? Przygotować wszystko, dochodzi część, nakładają, montują i jest zrobione, tak? A nie, że dochodzi część, a oni się dopiero biorą za samochód i stwierdzają, że o kuźwa, trzeba wymontować, nie zdążymy, a pierdziele, zostawimy to tak i niech co będzie co chce. Ale to tyle, słuchajcie, w kwestii tego, co się działo. Ja póki co nic więcej chyba do przekazania wam nie mam. Jestem zapakowany, trochę zmęczony. Muszę pić energetyki, żeby w ogóle dojechać.
Ale mówię wam, masakra. Jeszcze pewnie wieczorem się włączę już jak dojadę. Może przejdę się na nocny spacer nad morze, żeby odetchnąć. Ale ogólnie miazga, dobra. Trzymajcie się. Do następnego ujęcia. Hej, siema, cześć. Uwaga foka, uwaga morświn. To znaczy, że dojechałem na Babie Doły. Jest tam taki spory parking, będę musiał tylko przeparkować na noc. Idę właśnie nad morze. Chwilkę odetchnąć, później pójdę przeparkować samochód, gdzie we właściwe miejsce, tam jest taki fajny, ocieniona część parkingu. Widać, że stoi tam jakiś kamperek. Nie ma żadnych tablic, że nie można nocować, więc skorzystam z okazji. Natomiast nad samo morze już was raczej nie zabiorę, bo tam jest ciemno. Trasa spokojna, jak to w nocy bywa. Ruch nieduży. Całkiem przyjemnie się jechało. Idę zobaczyć. O, widzę już. Wy mnie nie widzicie. A przed sobą widzę już słynną torpedownię. Budynek torpedowni. A jest dosyć blisko brzegu. Myślałem, że to jest dalej. Tak na zdjęciach robionych szerokim kątem wydaje się, że jest to dosyć daleko. Ale jest ona dosyć blisko. Więc ja zobaczę jeszcze, której dokładnie jest wschód słońca. Może jakimś cudem się zmuszę, żeby wstać na wschód słońca. Może będą jakieś kolorki na niebie. Z długim czasem rozciągnę wodę. Takie zdjęcie w sumie w portfolio tej torpedowni z Babich Dołów to trzeba mieć po prostu, mimo że jest to temat oklepany, obcykany. Ale zawsze można coś stworzyć swojego. Co jeszcze z takich nowinek? Nic. Stąd jest bardzo blisko do portu, właściwie skąd odpływają promy do Karlskrony w Szwecji. Jakieś 15, maksymalnie 20 minut spokojnej jazdy. Po drodze jest też Biedronka, widziałem, więc jeszcze jutro zrobię jakieś zakupy sobie świeże na podróż i na prom. No i co? Słuchajcie, muszę odetchnąć, odetchnąć, bo dzisiejsze przeboje z samochodem po prostu wybiły mnie całkowicie ze wszystkiego. Taki kurde w sobie napięcie, niepokój, brzuch mnie rozbolał w ogóle. A, szkoda gadać. Dobra. Do jutra. Do jutra rana. Może zobaczymy się na wschodzie słońca. Hej. Trzymajcie się. Dobranoc. Idę nad morze.
Byłem na plaży, porobiłem zdjęcia, nocne zdjęcia. Myślę, że te nocne zdjęcia będą bardziej ciekawe niż takie o wczesnym wschodzie. Może być ciekawie, kiedy już wyjrzy słońce gdzieś z tamtej strony i oświetli takim bocznym światłem fortecę i te falochrony, co do niej idą. W zasadzie pozostałości po falochronach. Więc może się jeszcze wybiorę, aczkolwiek jeśli to zrobię, to zostanie mi jakieś 2 godziny snu. Co jeszcze? A, robiąc zdjęcia, słyszałem za sobą w krzakach jakieś tam szelesty, coś tam chodziło. Myślałem sobie, no jakiś tam jeżyk sobie buszuje. Czy tam jakaś kuna, czy coś. Tym bardziej, że widziałem w wodzie też jakiś mały łepek się wychylił i za chwilę się schował. Raczej nie była to foka, ani morświn, ale jakaś tam wydra może, czy coś w tym stylu. Natomiast w tych krzakach tak mnie trochę niepokoiło, bo takie <laughs> dziwne dźwięki były. Świeciłem latarką z telefonu, ale nic się nie pokazało. Natomiast no, czułem się już niepewnie, robiąc zdjęcia, mając te krzaki blisko dosyć za sobą. Więc po prostu zacząłem składać statyw, stukałem tymi nóżkami przy składaniu i po prostu widziałem taki cień po prostu krzaków, plaży i po prostu coś nagle z takim dziwnym chrząknięciem, no właśnie to nie było chrząknięcie, tylko takie sapnięcie, warknięcie, wyskoczyło. Na pewno to było stworzenie czteronożne. Się wyskoczyło na plażę, się odwróciło i tak jakby na mnie, w moją stronę się spojrzało. Ale już wtedy schodziłem z tej plaży, więc stuknąłem jeszcze mocniej tymi nóżkami i szybko po schodkach na górę zwiałem. Nie wiem, co to było. Najprawdopodobniej był to dzik, ale po zachowaniu to, a tym bardziej po dźwiękach, to nie wiem, mi się bardziej skojarzył jakiś pies. Duży pies? Nie wiem. Sylwetką przypominał bardziej hienę. No ale no, jakieś towarzystwo już skądś, nie wiem, czy schodzi, czy się zjeżdża. No tak więc no, troszkę się przestraszyłem, zwinąłem się do samochodu. Teraz odpoczywam, coś tam patrzę na YouTubie. Ale chyba nie ma sensu wstawać na taki wczesny wschód, bo nie ma jeszcze ani teraz kolorów, ani bardziej nie ma chmur, jest czyste, czyste, jasne niebo. I myślę, że te nocne zdjęcia wyglądają lepiej z takimi kolorami niż takie właśnie nie wiadomo co. Dobra, zobaczymy nad ranem, jak będzie. Hej.